Cześć. Od premiery filmu Life już minęło trochę czasu, nam dosyć późno udało się na niego pójść do kina, ale mimo wszystko chcielibyśmy Wam e, krótko opowiedzieć, czy warto iść do kina, bądź na jakieś D K F-y, jeżeli już nie jest dostępny w momencie Waszego oglądania, obejrzeć go na D V D, Blu-rayu czy w jakikolwiek inny sposób. Także jeżeli jesteście ciekawi naszej oceny, zostańcie z nami i dowiedzcie się, co my sądzimy o tym filmie.
Wybierając się na Life do kina, zastanawialiśmy się, czy będzie to kolejny schematyczny science fiction, jakich widzieliśmy już wiele, czy może film zaoferuje nam coś nowego. Trailer wyglądał bardzo zachęcająco.
Life to znakomita obsada aktorska: Rebecca Ferguson, e, Jake Gyllenhaal i Ryan Reynolds. Generalnie w filmie trochę mało się momentami dzieje, ale w momencie, kiedy akcja się rozkręca, to już leci petarda.
Highway to Hell. Film naprawdę trzyma w napięciu. O ile, tak jak Maciej wspomniał, ma moment dłużyzn, to bardziej są to momenty wyciszenia dynamiki, tak bym to nazwała, a nie dłużyzn.
Wprowadzenia też może widza w klimat stacji kosmicznej, na której się wszystko dzieje.
Mhm.
To, co też bardzo ciekawe, to jak zdjęcia były robione. Idę o zakład, że sporo ujęć było e, nagrywanych w nurkującym e, z dużą prędkością samolocie, aby uzyskać stan nieważkości, który w takim samolocie trwa bodajże do kilkudziesięciu sekund. Także tych ujęć było sporo, więc tych nurkowań też było sporo, więc budżet był też ogromny na pewno dzięki temu.
Ale dobrze spożytkowany.
To był na pewno duży plus, fajnie było to odeg- zagrane, zmontowane, przygotowane. Sama stacja też była ciekawa, było tutaj dużo wprowadzenia w te kwestie technologiczne, że każda część ściany, każda powierzchnia jest wykorzystana w takim, w takiej stacji kosmicznej, aby nie tracić miejsca, no bo są to koszty.
Dużo różnych państw brało udział jak gdyby w stworzeniu tej stacji, więc to był taki trochę Frankenstein, gdzie każdy dołożył swój klocuszek, ale też było to świetnie oddane. Zwróciłam uwagę na przykład, że w jednym miejscu zegary miały rosyjskie napisy. Fantastyczne.
Tak, aktorzy grali z e, właściwym akcentem dla narodowości, którą przedstawiali. Też było to bardzo dobrze przygotowane. Jeden z bohaterów jest osobą niepełnosprawną, nie mogącą chodzić o własnych siłach. No i w momencie, kiedy było zbliżenie na nogi tej osoby, no to, to były chudziutkie kikuty.
Mhm.
E, także też e, w tym elemencie film jest dopracowany. No ale przejdźmy do fabuły.
Historia, można powiedzieć, jakich wiele z jednej strony, ale z drugiej strony fenomenalnie opowiedziana.
E, stacja kosmiczna ma za zadanie przechwycić sondę, która wraca z Marsa i ma przywieźć próbki Ziemi i znajduje tam ży- żywy organizm.
Żywy organizm.
I żywy organizm na początku wyglądający bardzo sympatycznie i niewinnie, w pewnym momencie zaczyna pokazywać może nie macki, ale rogi.
Ale rogi. Może też nie rogi, ale tak. Zresztą z trailerów doskonale wiemy, że załodze przychodzi zmierzyć się z tym tworem, z tym organizmem i walczyć o swoje życie, ale i nie tylko o swoje życie. Film w zasadzie od momentu, kiedy zaczyna się ostre pierdalnięcie, do samego końca trzyma nas w napięciu i co prawda pewne rozwiązania przewidujemy, ale mimo wszystko uważam, że, że jest to fajne. Co ważne, ja widzę tu duże nawiązania do tego, co widzieliśmy w trailerach Obcy Przymierze.
E, tak.
Widzę jakieś powiązania, połączenia i ktoś mógłby powiedzieć, że łe, słabo, nie mamy nic nowego, ale ja uważam, że jest to świetne wprowadzenie i świetnie nas przygotowuje na to, co już całkiem niedługo zobaczymy w kinach, idąc na kolejną część Obcego.
Dokładnie tak.
Jak oceniamy Life?
siedem na dziesięć. Myślę, że to będzie dobra ocena. Coś.
Ja myślę nawet o osiem na dziesięć, także jak widzicie, film, film dobry, wręcz nawet bardzo dobry.
siedem i pół na dziesięć. Jeżeli zastanawialiście się, czy go obejrzeć, obejrzyjcie. Naprawdę warto, szkoda przegapić ten tytuł, bo jest to coś nowego, fajnego, może nie zupełnie nowa jakość, ale na pewno bardzo dobra jakość.
Dobrze zrealizowany film.
Zgadza się.
Dzięki.
Życzymy miłego seansu.
Jeśli macie jakieś uwagi i chcecie się nimi podzielić z nami, z innymi czytelnikami, koniecznie piszcie w komentarzach na Facebooku, na YouTubie, lajkujcie, subskrybujcie. Bardzo dziękujemy, mamy nadzieję, że Wam się podobało.